W dzisiejszym magazynie Metallica w Polsce, wielkie zamieszanie wokół koncertu i absurd, jeśli chodzi o bilety. Odklejony piłkarz w bardzo mocnych słowach krytykuje występ Linkin Park przed finałem Ligi Mistrzów. Nazywa ich koncert dnem. Iron Maiden w ogniu krytyki. Fanom nie podoba się setlista na obecnej trasie. Slipknot jednak pracuje nad nową płytą. Gitarzysta Rammstein o charakterystycznych riffach zespołu, proste i potężne. Zapraszam na kolejny przegląd newsów. Jeśli lubisz tę serię, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj pełną kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco. Metallica w Polsce. Koncert wyprzedany w mgnieniu oka, ale nie obyło się bez wielkiego zamieszania z biletami. Od czego by tu zacząć? No jak pewnie doskonale wiecie, dwudziestego drugiego maja Metallica ogłosiła trasę po Europie, w tym koncert w Polsce. Przez chwilę wydawało się, że to znowu będzie narodowy, no ale jednak nie. Panowie zagrają dziewiętnastego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku na Stadionie Śląskim w Chorzowie. Na tę informację oczywiście wszyscy fani Metalliki w Polsce się ucieszyli, ale jednak mieli z tyłu głowy pewną obawę. Czy ze sprzedażą biletów będzie wszystko w porządku? Czy ceny będą akceptowalne? No i czy sam proces sprzedaży przebiegnie bez zarzutów? No i co? No oczywiście były problemy. Najpierw ogłoszono ceny biletów. Okazało się, że co prawda wysokie, ale nie aż takie złe, to znaczy spodziewano się gorszych. Płyta sześćset sześćdziesiąt złotych, trybuny między dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć a osiemset dziewiętnaście złotych. To bardzo dużo, ale niestety, jak na stadionowy koncert pierwszoligowej gwiazdy w naszym kraju, to są już ceny przez większość fanów akceptowane. Jak być może pamiętacie, to właśnie na dwóch koncertach w Warszawie, w Polsce, Metallica w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku zarobiła najwięcej pieniędzy na całej trasie promującej album seventy-two Seasons. Dlaczego? No dlatego, że polscy fani zostali jak zwykle wiadomo co. Dlatego, że ceny były u nas absurdalnie wysokie. Jak podaje polski fanklub Metalliki, u nas dwudniowy bilet na płytę kosztował wtedy tysiąc dwieście trzydzieści pięć złotych, a dla porównania w Szwecji około połowę tej kwoty, czyli sześćset dwadzieścia złotych. Czy Polacy zarabiają średnio dwa razy więcej niż Szwedzi? No nie wydaje mi się. Fanklub Metalliki dokonał również porównania cen na różne europejskie koncerty w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Jak mówiłem wcześniej, bilet na płytę na chorzowski koncert kosztował sześćset sześćdziesiąt złotych, a na trybuny między dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć a osiemset dziewiętnaście. I jeśli spojrzymy na ceny w innych europejskich miastach, Polska nie wygląda tym razem na poszkodowaną. Ceny są bardzo równe, no chociaż tyle. Ale jedziemy dalej, bo teraz czekają nas prawdziwe absurdy. Przedsprzedaż standardowo podzielono na kilka etapów. Ruszył pierwszy presale, no i zrobiło się mało zabawnie. Fani dodawali do koszyków bilety i składali zamówienia. Natomiast wielu płaciło, ale później nie dostawało ani potwierdzenia na maila, ani nie widziało biletów przypisanych do swojego konta na stronie.
Jaki był tego efekt? Fani przestraszeni, że bilety się wyprzedadzą, dodawali do koszyka kolejne wejściówki i przez to finalnie mieli złożonych mnóstwo zamówień, kasę na kontach zamrożoną, nierzadko w kwotach przekraczających kilka tysięcy złotych, no a biletów brak. Przyznajcie sami, mało zabawna i absolutnie skandaliczna sytuacja. Jeśli dystrybutor biletów będący na rynku tyle lat po raz kolejny ma problem ze sprzedażą biletów na koncert, no to słuchajcie, coś tu jest nie tak. Strona odpisywała fanom, że jeśli po dziewięćdziesięciu minutach nie przyszła do nich żadna informacja, to prawdopodobnie zamówienie się nie utworzy i nastąpi zwrot pieniędzy. Podkreślam, prawdopodobnie. Absurdalne i niepoważne. Ludzie wydają wielkie pieniądze, stresują się, czy bilety się nie wyprzedadzą i dostają wiadomość, że prawdopodobnie zamówienie się nie utworzy. Może tak, a może nie, no po prostu absurd. Natomiast co ciekawe, jako kolejne otrzymujemy oświadczenie od samego zespołu. Oświadczenie z przeprosinami. Ticketmaster poinformował nas o problemach, z jakimi zetknęło się wielu użytkowników podczas przedsprzedaży dla członków Fifth Member. Otrzymaliśmy zapewnienie, że pełne zwroty zostały potwierdzone dla każdego, kto został obciążony opłatą, ale jego zamówienie nie zostało pomyślnie zrealizowane. Bilety nie pojawiły się na koncie Ticketmaster po upływie dziewięćdziesięciu minut. Całkiem zabawne jest to, że fanów przeprasza zespół, który nie ma tak naprawdę z tą sytuacją praktycznie nic wspólnego. Coś mi się wydaje, że grupa Metallica nie jest tutaj podmiotem, który powinien przeprosiny brać na siebie. To przecież nie na ich barkach leży ciężar zorganizowania sprzedaży biletów. No ale dobra, pierwsza przedsprzedaż, delikatnie mówiąc, nie poszła najlepiej. Wkraczamy więc w kolejny etap. No i niespodzianka, znowu problemy. Drugi etap przedsprzedaży przeniesiono na kolejny dzień i ta podobno się odbyła. Następnie przyszedł czas na ostatni etap przedsprzedaży, no i ten nie odbył się. Fani dostali taką luźną wiadomość. Ta przedsprzedaż nie odbędzie się. Zapraszamy do udziału w ogólnej sprzedaży, która rozpocznie się w piątek trzydziestego maja o godzinie dziesiątej. No i koniec końców wystartowała ta sprzedaż ogólna, która jednak specjalnie długo nie potrwała. Po zaledwie nieco ponad godzinie otwartej sprzedaży mapka stadionu prezentowała się tak. Pojedyncze bilety wracały oczywiście do sprzedaży, ale generalnie mieliśmy sold out. Oficjalna wiadomość o wyprzedanym koncercie pojawiła się dwa dni później. A więc jakby nie patrzeć, Metallica w zasadzie wyprzedała cały Stadion Śląski w zaledwie nieco ponad godzinę otwartej sprzedaży. Siłą rzeczy pojawiają się pogłoski o rzekomej drugiej dacie, na którą czysto teoretycznie miejsce w kalendarzu Metalliki absolutnie jest. A jeśli jest miejsce w kalendarzu, są chęci i jest niesamowicie duży popyt, to być może taka druga data się po prostu pojawi. Dajcie koniecznie znać, czy udało Wam się kupić bilety na koncert Metalliki, no i jak całe to zamieszanie wyglądało z Waszej takiej osobistej perspektywy. Opiszcie swoje historie w komentarzach.
A ja pozostaję jeszcze przy Metallice, bo jest jeszcze kilka interesujących newsów. Po pierwsze, album Metallica wydany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku został ostatnio nagrodzony dwudziestokrotną platyną w Stanach Zjednoczonych, czyli jednocześnie dwukrotnym diamentem, co oznacza, że w samych Stanach właśnie sprzedał się w nakładzie przekraczającym dwadzieścia milionów egzemplarzy. Wielki sukces odniósł również album Master of Puppets, który to tego samego dnia został nagrodzony ośmiokrotną platyną w Stanach. Kirk Hammett natomiast w wywiadzie dla Metal Hammera opowiedział co nieco o procesie twórczym tego albumu z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Był taki czas, gdy moje solówki powstawały błyskawicznie i to był czarny album. Te solówki pisały się same. Niemal wszystkie powstały natychmiast. Tylko do kilku nie byłem przygotowany, jak w przypadku solo do The Unforgiven, co zostało dobrze udokumentowane, a także do solówki My Friend of Misery. Ale że ostatecznie solo do The Unforgiven powstało spontanicznie, resztę z nich też chciałem nagrać w taki sposób. Odklejony piłkarz ostro krytykuje zespół Linkin Park. Przypomnijmy, że Mike Shinoda, Emily Armstrong i cała reszta ekipy wystąpili ostatnio na stadionie w Monachium przed finałem piłkarskiej Ligi Mistrzów. To był zaledwie sześciominutowy występ, ale trzeba przyznać, że zespół podszedł do niego w bardzo ciekawy sposób. To znaczy, okej, mamy tylko sześć minut, więc wciśnijmy tam jak najwięcej przebojowych momentów naszego zespołu. No i zagrali taki medley złożony z The Emptiness Machine, In the End, Numb, Heavy is the Crown oraz króciutkiego fragmentu Up from the Bottom. Wszystko zmiksowane i ułożone było tak, żeby się zazębiało i tworzyło jedną spójną całość. Przyznam szczerze, naprawdę dobrze to wymyślili i mi osobiście się podobało. Nie podobało się jednak Marco van Bastenowi, czyli legendzie piłkarskiej takich klubów jak Ajax, A C Milan, a także reprezentacji Holandii. Jak to ma w zwyczaju, pokazał po raz kolejny, że jest bucem, któremu wiecznie coś nie pasuje. Ja akurat interesuję się piłką i doskonale znam te irytujące wypowiedzi, czy to polskich, czy zagranicznych pseudoekspertów, którzy mieli piękną karierę piłkarską, ale na starość jacyś tacy zrzędliwi i zgorzkniali się stają, mając jednocześnie bardzo niewiele ciekawych treści do przekazania. No i Van Basten nazwał występ Linkin Park dennym, kretyńskim oraz bezwartościowym. Koncert Linkin Park to było dno, absolutne dno. To hańba, że UEFA na coś takiego pozwala. Piłkarz dodał, że taki występ tylko niepotrzebnie rozprasza zawodników bezpośrednio przed meczem i potraktowanie piłkarzy przez UEFA nazwał w tym przypadku śmiesznym. No dla mnie osobiście to śmieszne są takie wypociny odklejonego piłkarza, który najwidoczniej nie do końca zdaje sobie sprawę z tego, że finał Ligi Mistrzów to poza meczem samym w sobie jest święto futbolu, wielkie wydarzenie marketingowe, masa sprzedanych przy jego okazji reklam. No i taka chęć sprawienia, że finałem zainteresuje się jeszcze więcej niż zwykle osób poprzez zakontraktowanie jednego z największych zespołów ma po prostu naprawdę dużo sensu. No ale chyba nie każdy po prostu to rozumie.
Pozostając jeszcze dosłownie przez chwilę przy Linkin Park, bardzo ciekawą informacją się ostatnio zespół podzielił. Mianowicie zdradzili kulisy powstania okładki do płyty From Zero. Ja na przykład byłem absolutnie przekonany, że powstała ona w oparciu o technikę komputerową. I jak zakładam, tak myślało wielu. Tymczasem zespół informuje, że logo Linkin Park zostało wydrukowane w trzy D, a później poddane eksperymentom z farbą, wodą i światłem, żeby osiągnąć efekt widoczny na okładkę, zarówno wersji standardowej, jak i wersji deluxe. Na bazie wykonanych zdjęć stworzono również zawartość książeczki załączonej do płyty i z tego co widzę, zespół korzysta również z tych fotografii, tworząc różne grafiki promocyjne do mediów społecznościowych, na przykład te z listami koncertów. I co do koncertów jeszcze, trasa promująca From Zero będzie kontynuowana w Europie w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Zespół ogłosił już osiem pierwszych dat, które przypadają na końcówkę maja i czerwiec. Wygląda więc na to, że Linkin Park w przyszłym roku ponownie będą celować latem zarówno w festiwale, jak i solowe stadionowe koncerty. Podejrzewam, że ta mała lista to zaledwie początek i niebawem doczekamy się kolejnych dat w kolejnych miastach, w kolejnych krajach. Iron Maiden w ogniu krytyki. Zespół jest krytykowany przez swoich fanów. Ale dlaczego? Ano dlatego, że setlista właśnie trwającej trasy jest według wielu zbyt przewidywalna i zbyt nudna. Iron Maiden trasę z okazji pięćdziesięciolecia rozpoczęli dwoma koncertami w Budapeszcie. I tam zaprezentowali setlistę, która jest szeroko komentowana, ponieważ każdy fan zespołu doskonale zdaje sobie sprawę, że taki właśnie set prawdopodobnie zostanie już na całą trasę. Iron Maiden nie słyną bowiem ze zmian w listach swoich koncertowych piosenek. Jak już stworzą zestaw utworów, które chcą grać na danym tournée, to się go trzymają. A więc w zasadzie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent po koncertach w Budapeszcie poznaliśmy również setlistę nadchodzącego koncertu warszawskiego. Przypomnijmy, że idea na tę trwającą już trasę z okazji pięćdziesięciolecia jest taka, żeby skupić się na utworach z dziewięciu pierwszych płyt, to znaczy tych wydanych od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. To wtedy powstawały najbardziej ikoniczne płyty Iron Maiden, no, na których jest tyle wspaniałych piosenek, że zdecydowanie jest z czego wybierać na taką okolicznościową, specjalną z okazji pięćdziesięciolecia trasę. Ale co my w tej setliście mamy, że wywołała tyle zamieszania? Przede wszystkim klasyki, których oczywiście nie mogło zabraknąć, ale których słuchania na żywo najwięksi fani mają już trochę dość. Ale tutaj biorę zespół w obronę. Zbudowana przez nich marka jest bowiem tak duża, że na tych stadionowych koncertach zjawi się mnóstwo ludzi, którzy widzą zespół na żywo po raz pierwszy albo widują go bardzo rzadko. I oni po prostu przychodzą do tych hiciorów. Chcą usłyszeć The Trooper, Run to the Hills oraz Fear of the Dark i koniec, kropka. Natomiast najwięksi fani oczywiście doskonale zdawali sobie sprawę, że te utwory też będą w setliście, ale jednak mieli nadzieję na zdecydowanie więcej niespodzianek. Takich jak chociażby epicki Alexander the Great zawarty w setliście tej ostatniej trasy po raz pierwszy zresztą w historii zespołu. No z niespodzianek na trasie teraz trwającej mamy takie utwory jak in the Rue Morgue, zagrane po raz pierwszy od dwa tysiące piątego roku, Phantom of the Opera, grany po raz pierwszy od roku dwa tysiące czternastego, to samo Seventh Son of a Seventh Son, Killers, grany po raz pierwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, The Clairvoyant, grany po raz pierwszy od roku dwa tysiące trzynastego, Powerslave po raz pierwszy od dwa tysiące siedemnastego roku, a także Rime of the Ancient Mariner, grany po raz pierwszy od roku dwa tysiące dziewiątego. A więc jest kilka niespodzianek granych po raz pierwszy od iluś tam lat, no maksymalnie od lat dwudziestu sześciu. Wydaje mi się jednak, że fani liczyli na jakąś perełkę zagraną po raz pierwszy w historii. Nadzieję na to dał im bez wątpienia Alexander the Great z poprzedniej trasy, no ale niestety poza tymi kilkoma niespodziankami w setliście mamy utwory najbardziej hitowe. Choć warto zaznaczyć, na tej trasie Fear of the Dark jest grane po raz pierwszy w historii w trakcie bisu. To, co jeszcze nie podoba się fanom, to całkowite pominięcie albumu No Prayer for the Dying, wydanego w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku, bo to jest jedyny album z tych pierwszych dziewięciu, z którego ani jednej piosenki nie włączono do koncertowej setlisty. I powiem tak, jest to oczywiście jedna z najbardziej zapomnianych płyt Iron Maiden. Jedna z tych z Bruce'em na wokalu, które przyjęły się najgorzej. Natomiast wiem, że ten album ma naprawdę wielu zwolenników wśród największych fanów zespołu, którzy być może nie docenili jego wartości zaraz po wydaniu, ale na przykład po latach. Chwycili zakurzoną płytę z półki, odtworzyli sobie i stwierdzili, że w sumie fajne numery tam są. Dość krótkie, energiczne, ale idealne właśnie pod koncert. No i zespół ten album jako jedyny całkowicie pominął podczas tworzenia setlisty na trwającą teraz trasę. Na setliście najwięcej mamy utworów z krążka Powerslave, bo aż cztery. Fani Iron Maiden, dajcie koniecznie znać, jak podoba wam się setlista. Czekacie na koncert w Warszawie bardziej czy mniej niecierpliwie niż jeszcze kilka dni temu? Koniecznie napiszcie. W związku z koncertami Iron Maiden na trwającej teraz trasie pojawiła się jeszcze jedna ciekawa informacja. Mianowicie apel menedżera zespołu Roda Smallwooda do fanów grupy. Chodzi o telefony i oczywiście nie ma tutaj takiego kategorycznego zakazu jak podczas koncertów Ghost, natomiast jest prośba, żeby koncerty odbyły się w duchu lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, kiedy to smartfonów nie było. Rod Smallwood podsumował dwa koncerty w Budapeszcie, pisząc w mediach społecznościowych takie słowa. Ogromne podziękowania dla tych, którzy nie korzystali z telefonów, uszanowali zespół i fanów i doświadczali koncertu tak, jak się powinno. To dodało nam energii i doceniamy to. Zespół cieszy się, widząc, że nic was nie rozprasza. A ci egoiści, którzy nie mogli się powstrzymać i cały czas filmowali, niech was ręka rozboli. Ale ich było niewielu. Jeśli chcecie zrobić szybkie zdjęcie na pamiątkę, nie ma w tym nic złego, ale poza tym starajcie się trzymać telefon w kieszeni. Przypomnijmy też, że koncerty w Budapeszcie były pierwszymi bez Nicko McBraina, legendarnego perkusisty, który ze względu na swój stan zdrowia niestety musiał zrezygnować z koncertowania. A ja bardzo chciałbym podziękować wszystkim, którzy ostatnio postawili mi tak zwaną wirtualną kawę. Przeogromne podziękowania dla zespołu Rebel Nation, Marcina Habiora, Wiktora trzydzieści siedem Krokodyla, Michała Mroczkowskiego, Bartosza Kurowskiego, Sacrilegious Last, Luka Len, Damian Buszuje, Dziki Dzik Mati, Twojej byłej. Mamy kolejną osobę do drzewa genealogicznego, Maćka Nałysnika, Macieja Watorowskiego, Piotra Nowaka, X X X Z Z Z, Piotra Roka, Piotra Oszuścika, Johnnego Derbina, Necrobuchera, Mariusza Krupy, Bartka Tomczyka, Jarka Sworzenia, Bartka Cabonia, Sebastiana Maja, Konrada Sobolewskiego, Tomasza Spychalskiego, Wojciecha Sondy, Stanisława Janasa, Tomasza Pędrackiego, Irka Toporskiego, Mateusza Rudnickiego, Mariana Zająca oraz Szymona Klimaszewskiego. Z całego serca Wam wszystkim dziękuję. Pojawiło się też kilka wiadomości. Za miłe słowa i za oglądanie mnie od samego początku dziękuję Marcinowi Habiorowi. Za pozdrowienia dziękuję Wiktorowi trzydzieści siedem Krokodylowi i również Cię pozdrawiam. Podziękowania za dobre słowo także dla Michała Mroczkowskiego, Damiana Buszuje, Piotra Roka, Jarka Sworzenia, Sebastiana Maja oraz Stanisława Janasa. Jest też kilka pytań i tutaj na przykład pytanie od Sacrilegious Last. Czekam na filmy o zespołach mniej znanych, bardziej niszowych. Najbardziej na odcinki o Cradle of Filth i Tiamat. Da radę? No powiem Ci szczerze, że odcinek o Cradle of Filth chodzi mi po głowie od dłuższego czasu. Myślę, że materiał w stylu dlaczego ich nienawidzą dobrze by tutaj siadł, no bo jednak nie oszukujmy się, jest to zespół często, że tak powiem, wytykany palcami. Twoja była pyta, czy jest szansa na odcinek o Helloween, tym bardziej, że niedługo zagoszczą w Katowicach? Chyba nie, a przynajmniej w najbliższej przyszłości nie. A co będzie później, zobaczymy. Maciej Watorowski, cześć, świetnie prowadzisz kanał, czy będą jakieś treści na temat zespołu Rise Against? Dzięki wielkie, ale tutaj również w najbliższej przyszłości nie przewiduję. Johnny Derbin, będzie kiedyś film o Sum czterdzieści jeden, ewentualnie o samym Dereku Whibleyu, o upadku i powrocie? Nie wykluczam tego, no bo na pewno miał on bardzo ciekawą historię. Swoją drogą w zeszłym roku przeprowadziłem wywiad z Sum czterdzieści jeden i on nigdy się na kanale nie ukazał. Ale myślę, że kiedyś go opublikuję, bo z tego co pamiętam wyszedł naprawdę fajnie. Tomasz Spychalski, zawsze oglądam twoje materiały z dużą ciekawością, wszystkiego dobrego. Jako fan grunge'u bardzo chętnie zobaczyłbym coś o Scottie Weilandzie lub Chrisie Cornellu. Będzie odcinek o Chrisie Cornellu, to na pewno. Siedzi mi w głowie, jest w moich notatkach od dłuższego czasu, także będzie. No i na koniec Mateusz Rudnicki, w dechę kanał, super się ogląda twoje filmy, bardzo czekam na odcinek o Tool. Czy jest szansa na jakiś pełen film z historii zespołu? Będzie na milion procent. Wiem, że mówiłem to już jakieś dwa miesiące temu, a nadal go nie ma, ale będzie na pewno. Raz jeszcze podziękowania dla wszystkich kawkowiczów, a jeśli ty również masz ochotę wesprzeć moją robotę, to co robię na tym kanale symboliczną kawą, no to oczywiście link jest w opisie. Każdemu wspierającemu podziękuję osobiście w kolejnym odcinku newsowym, a taka lista z podziękowaniami pojawia się też co jakiś czas w odcinkach o historiach zespołów.
Nowa płyta Slipknot niebawem? Wygląda na to, że Jim Root, gitarzysta zespołu, jest człowiekiem bardzo niezdecydowanym. Przecież w ostatnim magazynie cytowałem wam jego wypowiedź dla Guitar Interactive, gdzie mówił, że zespół niezbyt pracuje nad nowym albumem. Niezbyt. Koncertowaliśmy tak dużo, od kiedy Eloy dołączył do zespołu, że moje inspiracje są bliskie zera. Mamy trochę muzyki w zanadrzu, ale ona mnie nie interesuje. Myślę, że wszyscy w zespole uważają podobnie, że powinniśmy ją schować do szuflady i zacząć od zera. Chcę najpierw skończyć trasę. Chcę co najmniej miesiąca przerwy na zresetowanie umysłu i porządne wyspanie się. Gdy zacznę pracę w moim domowym studiu nad riffami, wtedy będę wiedział, że to odpowiednia pora. Tymczasem po tygodniu czy dwóch w innym wywiadzie dla Turning Wrenches powiedział tak. Mam sześć gotowych aranżacji. Chcemy dać sobie trochę czasu na komponowanie i przedprodukcję, więc może to trochę potrwać. Chciałbym coś wydać, zanim zaczniemy pracę nad nowym albumem. Nie wiem, czy w ten sposób pokazalibyśmy nasz kierunek, czy nie. Wszystko zależy od aranżacji. No powiem tak, klasyczny Slipknot. Sprzeczne sygnały, jeden wielki chaos i tak naprawdę w tym przypadku można wybrać sobie jedną z dwóch wersji wypowiedzi Jima Roota. Partnerem tego odcinka jest Winiary Bookings i w związku z tym chciałbym Was zaprosić na dwa koncerty. Po pierwsze The Cult, nie tylko z nazwy prawdziwie kultowa grupa. To zespół, który w latach osiemdziesiątych święcił naprawdę wielkie sukcesy i w tym roku po raz kolejny powraca do naszego kraju. Byli z tego co pamiętam w zeszłym roku na letniej scenie Progresji, a teraz znowu zagrają u nas w plenerze. The Cult wystąpi dziewiątego czerwca na skwerze Enea Stadionu w Poznaniu. I tego samego dnia, więc musicie dokonać bardzo trudnego wyboru, również w Poznaniu wystąpi kultowa thrash metalowa formacja Sacred Reich. Wydarzenie to jest jednak tym bardziej specjalne, bo na supporcie przed amerykańską legendą wystąpi warszawski zespół Diving Stove. O nich mówiłem na tym kanale wielokrotnie, tutaj w newsach, a także przeprowadziłem z nimi godzinny wywiad, który jest oczywiście dostępny do obejrzenia. Chłopaki konsekwentnie promują swój debiutancki album i grają coraz większe koncerty. Myślę, że warto ich w Poznaniu zobaczyć. Bilety na te koncerty zakupicie oczywiście na stronie Winiary Bookings. Link w opisie, polecam i zapraszam. Richard Kruspe opowiada o specyficznych riffach Rammstein. Na czym polega ich tajemnica? No gitarzysta w wywiadzie dla Guitar World opowiadał, cytuję tutaj tłumaczenie z Teraz Muzyka. Nasze riffy są dość proste. Dzisiaj wiele osób shreduje, ale ogólnie uważam, że gitarzysta bardziej powinien skupiać się na rytmie niż na solówkach. Wszyscy moi ulubieni gitarzyści świetnie grali rytmicznie, nawet jeśli niektórzy z nich grali też solówki. Riff Rammsteina musi być prosty, ale i potężny. Musi mieć dużo przestrzeni i wreszcie dużo szczęścia. Jako najlepszy przykład tego Rammsteinowego riffowego sznytu Richard Kruspe wskazuje, no a jakże utwór Rammstein. To bardzo prosty pomysł, który wywołuje u mnie gęsią skórkę za każdym razem, gdy go gram. To jeden z moich najstarszych riffów, ale oparty był na konkretnym pomyśle, który zbudował koncept Rammsteina. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zostaw tutaj koniecznie łapkę w górę, no i oczywiście subskrybuj Pełną Kulturkę, żeby z muzycznymi newsami być zawsze na bieżąco.